Wakacje skończyły się. Młodzież z całej Polski wraca do szkół. W dniu trzeciego września ulice Warszawy zaroiły się od kolorowego tłumu dziewcząt i chłopców zdążających do kościoła świętego Aleksandra na tradycyjne nabożeństwo. Już następnego dnia rozpoczęły się w całej Polsce normalne zajęcia szkolne. Trzeba znów przyzwyczaić się do wczesnego wstawania. Oczywiście budzik nie pomaga, ale na szczęście mamusia jest już od godziny na nogach i nie pozwoli zaspać swoim pociechom. W rodzinie państwa Szczepaniaków dzień dzisiejszy ma znaczenie szczególne. Jest to pierwszy dzień szkolny siedmioletniej Elżbietki. Pod opieką starszego o dwa lata Wojtka, Elżbietka wyrusza na zdobycie wiedzy. W tym roku przybyło naszemu krajowi wiele nowych szkół. W samej Warszawie wzniesiono dziewięć takich baraków szkolnych. Nie stać nas jeszcze na wielkie, piękne gmachy szkolne, ale trzeba przyznać, że baraki są wygodne i dobrze urządzone. Wszystko przygotowane na przyjęcie wesołej gromadki. Jeszcze tylko powstawiać kalamarze z atramentem i powodzenia w nauce. W tym roku dzieci i nauczyciele będą mieli znacznie łatwiejsze zadanie niż w ubiegłym. Mamy nie tylko nowe i przestronne izby szkolne, ale co nie mniej ważne, mamy nareszcie nowe podręczniki. Jedna tylko księgarnia Świętego Wojciecha wypuściła w sierpniu około ośmiuset tysięcy książek. Zdobyliśmy się na olbrzymi, imponujący wysiłek. Ogółem nasze papiernie, drukarnie i introligatornie przygotowały około dwudziestu milionów nowych podręczników, które przed rozpoczęciem roku szkolnego dostarczono księgarniom. Z księgarni komplety książek przesyłane są bezpośrednio do szkół powszechnych.
Uczniowie szkół średnich sami zaopatrują się w książki. Zrobiliśmy jeszcze jeden wielki krok na drodze do upowszechnienia wiedzy. W Wigilię ósmej rocznicy najazdu niemieckiego na Polskę odbył się w Warszawie zjazd uczestników walk o niepodległość i demokrację. Przewodniczył zjazdowi wiceminister generał Witold. Na sztandarach związku wypisane jest hasło: pierwsi w walce, pierwsi w odbudowie. Uczestnicy walk o niepodległość i demokrację stoją dziś w pierwszym szeregu budowniczych Nowej Polski. W pierwszy dzień września na ulicę Starówki wyległy tłumy robotników oraz urzędników instytucji państwowych i miejskich. Była to jedna z akcji inaugurujących miesiąc odbudowy stolicy. Wśród pracujących widzimy ministra Skrzeszewskiego, prezydenta Tolwińskiego, ministra Bermana i wicemarszałka Sejmu Zambrowskiego. Entuzjastycznie witany przybył na rynek Starego Miasta prezydent Bierut, który wziął udział w usuwaniu gruzów. Oto co powiedział prezydent. Weźmy się razem do pracy, aby zbudować nową Warszawę, przyszłą wspaniałą stolicę Polski. Pamiętajmy, że szybka odbudowa Warszawy to wielki cel ogólnonarodowy. W Warszawskim Muzeum Narodowym odbyło się otwarcie drugiej po wojnie wystawy współczesnej grafiki czechosłowackiej. Otwarcia dokonał marszałek Kowalski w obecności ministra Dybowskiego. Trzy generacje grafików czechosłowackich zaprezentowały Warszawie swój imponujący dorobek artystyczny. Świetne rysunki Antoniego Pelca z cyklu Pięść Podziemia. Ciągnący Jana Rąbuska. Robotnik Jaromira Streta. Targ Świętego Mikołaja tego samego autora. Przeważają dzieła o tematyce społecznej. Na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie odbyło się międzynarodowe spotkanie w lekkiej atletyce między Warszawą i Pragą czeską, zakończone nieznacznym zwycięstwem gości. W biegu na sto dziesięć metrów z płotkami zwyciężył Schneider z Pragi przed Adamczykiem z Warszawy. Stumetrówkę wygrał Czech Lazniczka przed Lipskim z Warszawy. Pierwsze miejsce w skoku o tyczce zajął Morończyk z Warszawy przed Czechem Malym.
Polak Łomowski uplasował się na pierwszym miejscu w rzucie kulą, zwyciężając znanego czeskiego rekordzistę Knotka. Przeszło pięćdziesięciu zawodników wzięło udział w ulicznym wyścigu motocyklowym o tytuł Mistrza Warszawy. Wyścig obfitował w szereg emocjonujących i niebezpiecznych momentów. Oto pechowe piąte okrążenie. Wróbel z P K M-u odpada na wirażu. Karetki pogotowia ratunkowego miały dużo pracy. Nic dziwnego, śliska od deszczu jezdnia spowodowała szereg wypadków. W poszczególnych kategoriach zwycięstwo odnieśli Henek, Ripper, Brun, Kamiński i Rzymirski. Tragiczny statek emigrantów Exodus nie został przez Anglików dopuszczony do brzegów Palestyny. Blisko pięć tysięcy ludzi bez ojczyzny nie chce opuścić okrętu widma. Od czasu do czasu Exodus zawija do któregoś z portów, pozostawiając tam zmarłych lub chorych. Jak donosi prasa, ten pływający obóz koncentracyjny skierowany został ostatnio do Hamburga. Uzbecka Republika dostarcza Związkowi Radzieckiemu olbrzymich ilości bawełny. Widzimy właśnie zakończenie zbiorów na plantacjach w kolchozie imienia Marksa w rejonie chiwińskim. sto pięćdziesiąt kilogramów bawełny zbiera się normalnie w ciągu trzech dni. Ambitne robotnice wykonywały tę pracę w ciągu jednego dnia, dzięki czemu plan zbioru bawełny w Związku Radzieckim został przekroczony. Na plantacjach Uzbekistanu zebrano w tym roku przeszło sześćset tysięcy ton bawełny. O wielkości zbiorów świadczą olbrzymie kopce oczekujące na transport.
W baskijskim mieście Bayonne najpopularniejszą osobą jest kobieta torreador Conchita Cintron. Piękna Peruwianka szerzy prawdziwe spustoszenie zarówno w miejscowych stadninach byków, jak i wśród mieszkańców miasta. Trzeba przyznać, że określenie słaba pleć nie bardzo harmonizuje z osobą Conchity.